Cześć, na moim kanale dzisiaj totalna nowość. Na miniony weekend przygotowałam dla rodziny pyszne, chrupiące tartaletki z kruchego ciasta, wypełnione lemon curdem, udekorowane bezą włoską, której smak każdy pamięta z dziecięcych lat, bo tą bezą były zawsze wypełnione ciepłe lody lub misie wafelki, które można było kupić na każdym odpuście. Połączenie kwaśnego kremu ze słodką, delikatną bezą jest po prostu fenomenalne. Musicie tego spróbować. Tak dobrej kompozycji smakowej chyba jeszcze nigdy nie jadłam. Jeśli trafiłeś dopiero dzisiaj na mój kanał, to serdecznie zapraszam do subskrypcji. Do przygotowania korpusów potrzebujemy sto pięćdziesiąt gram przesianej mąki pszennej, dwadzieścia pięć gram cukru pudru, jeden cukier waniliowy. Wszystkie suche składniki ze sobą mieszamy. Dodajemy jedno żółtko, siedemdziesiąt gram masła oraz jedną łyżkę śmietany. Składniki siekamy nożem, kiedy zaczną pojawiać się grudki, zagniatamy ciasto ręcznie. Owijamy folią spożywczą i wkładamy do lodówki na trzydzieści minut. Dno foremek oraz boki smarujemy masłem. Ciasto dzielimy na sześć równych części, każde po około czterdzieści osiem gram i wypełniamy nim foremki. Foremki z ciastem wkładamy do lodówki na dwie godziny, aby się schłodziły. Schłodzone już ciasto nakłuwamy widelcem. Na ciasto kładziemy papier do pieczenia i układamy garść groszku. Korpusy pieczemy w piekarniku nagrzanym do stu dziewięćdziesięciu stopni przez około dwadzieścia minut. Kiedy przestygną, wyciągamy z foremek. W garnuszku umieszczamy niedużą ilość wody, na to kładziemy miskę, ale tak, żeby jej dno nie stykało się z wodą. W misce umieszczamy cztery żółtka, osiemdziesiąt pięć mililitrów soku, otartą skórkę z dwóch cytryn oraz sto dwadzieścia pięć gram drobnego cukru i szczyptę soli. Wszystkie składniki roztrzepujemy ze sobą za pomocą trzepaczki.
I na małym ogniu gotujemy przez około dziesięć do piętnastu minut, aż sos lekko się zredukuje i zgęstnieje. Do sosu cytrynowego dodajemy osiemdziesiąt pięć gramów masła pokrojonego w kostkę i mieszamy do rozpuszczenia. Przykrywamy folią spożywczą, tak aby się stykało z dnem i zostawiamy do wystudzenia. Można włożyć do lodówki, aby przyspieszyć ten proces. Schłodzonym lemon curdem wypełniamy korpusy. Wkładamy do lodówki do lekkiego stężenia. A teraz czas przygotować bezę włoską. W garnuszku umieszczamy piętnaście mililitrów wody oraz siedemdziesiąt pięć gramów drobnego cukru do wypieków. Doprowadzamy do wrzenia i kiedy zaczną pojawiać się na powierzchni duże bąble i temperatura będzie miała sto dwadzieścia stopni, zaczynamy ubijać białko ze szczyptą soli. Do ubitych białek wlewamy syrop, starając się nie lać po ściance misy miksera. Bezę ubijamy na najwyższych obrotach, aż misa miksera będzie miała temperaturę pokojową. Zajmie to około pięciu minut. Gotową bezą dekorujemy tartaletki. Bezę opalamy za pomocą palnika. Dekorujemy według własnego uznania i przechowujemy w lodówce. Z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Życzę smacznego i do usłyszenia następnym razem.